Także yo, cześć, siemanko, witam Was w odcinku, a właściwie to poradniku, tak jak po tytule widać wszystko. Yy, proszę też obejrzeć film do samego końca, gdyż tam będzie yy, no po prostu odnośnik do karty. Dziś będziemy budować dom, tak. Yy, w następnym odcinku będzie coś innego. Aby zbudować ten dom, potrzebny będzie nam nieważne jaki rodzaj kłody. Zależy też, jakie chc- chcemy mieć ściany. Ja używam kamiennych cegieł. I tak, potrzebne będą jeszcze schody, dowolne jakie chcecie. Ja wezmę na przykład schody akacjowe. Dla mnie tam różnicy nie ma. Jeżeli chcecie mieć gdzieś przechowywać konia, to ogrodzenia, ale ja ogrodzeń zbytnio nie będę chyba. Albo dobra, wezmę brzozowe. Podłoga, podłoga ok, też deski świerkowe. Drzwi, drzwi to będą, albo dobra, świerkowe. Zaczynając, w opisie będzie chyba raczej schemat, jak to zrobić. Zaczynamy, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Musi być cztery. Robimy odstęp. Raz, dwa, trzy, cztery. Ejku, rozłączyło mi pada. Przepraszam Was, ale mam niestety taki problem, że będzie mi rozłączyć pada. Robimy tutaj dziurę na cztery. Przepraszam. I tak, y, robimy tutaj dziurę na cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest, jest. Robimy raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest, ok. Zależy, jaką chcecie mieć długość. Ja zrobię taki mały. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 A więc yy, tak. Ja robię cięcie, ja to wszystko już dokończę, żebyście tego nie musieli oglądać. Więc robimy cięcie i zaraz się widzimy. A więc kiedy już zarys domu mamy, trzeba usunąć ziemię. A więc ziemia usunięta, więc czas teraz połączyć kłody. A więc kłody połączone, zarówno jak i na górze, jak i na dole. A więc teraz czas stworzyć ściany i szyby.
A więc y, ściany wstawione, szyby też. Y, I proszę Was o jedno. Ja tu teraz pokażę. Y, nie róbcie... Znaczy, tutaj wszędzie są ściany, tak, ale... Y, o Jezu, znowu rozłączyło mnie. Y, musicie to robić na zasadzie, tak jak ja tutaj, że takie o wklęsłe, że o tam o muszą być z tyłu, a tutaj na przykład zrobiłem drzwi. Wy możecie zrobić drzwi tu, tu, gdziekolwiek po prostu chcecie, tak? Mnie już to nie interesuje. A więc y, skoro to już zrobiliśmy, czas byśmy zrobili chyba, tak myślę, podłogę. Tak, czas byśmy zrobili podłogę. Także podłoga już jest i czas byśmy się zajęli lukami. A więc luki wypełnione płotkami i czas teraz zrobić jeszcze warstwę. Luki wypełnione, więc czas byśmy się zabrali za dach. A więc schodki zostały rozstawione i teraz czas na półpłytki. Także pokrótce widzimy, że półpłytki zostały zrobione. W domu nadal jest ciemno? Dokładnie. Nadal tutaj jest ciemno. A więc y, robię psty, no po prostu tak powiem. Yy, jednak nie jest ciemno. A więc yy, tutaj będę chyba powoli kończyć. Zachęcam do subskrypcji kanału i zostawienia łapki. Tutaj możemy sobie właśnie y, stworzyć jak chcecie, dosłownie jak chcecie meble ustawić. Ja na przykład zrobiłem to tak. A więc w wykonaniu finalnym u mnie tak to wygląda. Żeby nie było, sobie wychodzimy teraz. Pyk, drzwi są, szuflady. Tutaj jest zbroj, miejsce na zbrojkę. Tutaj stanowisko do muzyczki. Tutaj łóżeczko. Można sobie otworzyć baryłkę, schować. Na dole tutaj. W łóżku da się spać. Tutaj jest biurko takie jakby, a tutaj skrzyneczki. Można wkładać, coś sortować. W kwiatku też można. Tutaj piecyki, craftingi. A więc wychodzimy. I finalnie dom wygląda tak. Ale żeby nie było, trzeba dodać chyba jeszcze dekoracje zewnętrzne. W moim wykonaniu takie dekoracje są przepiękne, bardzo pasujące. A ja Wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!